Dzień dobry wszystkim, pora na kolejną wycieczkę kulinarną. No tym razem niestety Kundzior z nami nie pojedzie, cierpi bardzo, gdyż przeszedł w czwartek operację i boli go cały czas. Trudno, no czasami tak niestety bywa. No a ja jadę teraz po Maćka i pojedziemy sobie gdzieś. No i tak Maciek już idzie. Siemanko.
Dobra, śnieg, śnieg, śnieg.
Chociaż Kundziora pozdrów, bo chciał z nami jechać dzisiaj, no ale cierpi bardzo.
Pozdrawiamy Kundziora, no.
To popatrz tutaj, pozdrów go ładnie.
Nie chcę, nie chcę.
Dobra, to jedziemy.
Nie wiem, filmu.
Pas zapnij.
Nie wiem, słabo nie bardzo, ale... Nikogo nie ma, to można tam odsunąć.
Dzisiaj wypadła zakręciliśmy globusem Polski i wypadło, że jedziemy do Łomży znowu. Taka ciekawostka odnośnie Białegostoku i Łomży, że jak się chce jechać do Łomży, to w Białymstoku to się trzeba mieć wizę, żeby wjechać do Łomży, bo jak ktoś nie wie, to Białystok z Łomżą to tak nie bardzo się lubi, nie bardzo. No dzisiaj mam utrudnione zadanie, bo muszę sama gadać. Maciek nie chce, Kundziora nie ma. Kundzior to zawsze miał parcie na szkło, się wcinał, a teraz leży, cierpi. Kundzior, trzymaj się tam! Cóż ja mogę ci powiedzieć? No ale w każdym razie tak, jedziemy do Łomży, będzie tam jeszcze ponoć z nami nasz kolega dojedzie z Łomży, Piotrek. No a o Łomży już powiem trochę później, jak dojedziemy na miejsce, bo to jest bardzo ładne miasto. Powiem też o tym, kto jest słynny z Łomży, bo są słynni łomżynianie i chyba, ja nie wiem nawet, czy ich jest więcej. A, jedna anegdota. Kiedyś robiłam taką sondę na mieście, pytałam ludzi, czy znają jakąś słynną białostoczankę, białostoczanina. I tam ludzie odpowiadają, to to, to tamto, nie, że tam Branicki, to Zamenhof, to jeszcze ktoś. A pytam jednego takiego starszego pana, czy zna kogoś słynnego z Białegostoku. On mówi, pani, ja nie tutejszy, ja z Łomży. Także taka anegdota Łomży. Dobra, to jedziemy teraz do Łomży, do restauracji chyba Retro bodajże. No jak dojedziemy, to wszystko oczywiście pokażę.
Łomża, Łomża, piękna okolica, gdyby nie Warszawa, byłaby stolica. No i dojechaliśmy do Łomży, do restauracji Retro. No ona się mieści w takiej właśnie zabytkowej kamienicy. A jak w środku? No to sprawdzę. Muszę Wam powiedzieć, że ja już w tej restauracji byłam tutaj kiedyś, chyba w ubiegłym roku. Jadłam nawet tutaj, ale nie pamiętam co. Pamiętam tylko, że tutaj było spotkanie z Tomkiem Łysiakiem, który prezentował tutaj w Łomży film taki dokumentalny na temat bitwy pod Monte Cassino, Bomba. I przyjechaliśmy tutaj właśnie po prezentacji tego filmu do tego lokalu, no ale właśnie wtedy bardziej byłam zajęta rozmową i z Tomkiem, i z pozostałymi gośćmi, z którymi tutaj byliśmy. I w ogóle nawet nie pamiętam ani co jadłam, czy mi smakowało, no a to jak jest teraz, no to właśnie dopiero pójdę i sprawdzę. No właśnie, tutaj ta restauracja Retro mieści się w takiej kamienicy, to jest zabytek, no i tutaj widać wyraźnie, jest tabliczka z napisem, że to jest obiekt zabytkowy i jest pod ochroną. A tak to jest, jak się nie włączy mikrofonu, chociaż chciało się włączyć i żeby pokazać to wszystko, bo ja na tym nagraniu mówiłam, że bardzo podoba mi się wnętrze, cały wystrój jest już jak najbardziej świąteczny, jak widać zresztą, tak? Choinka, lampeczki kolorowe. No i było bardzo dużo ludzi w środku. Muszę powiedzieć, że w tym lokalu naprawdę robi wrażenie wszystko. Najbardziej ten wystrój mi się podobał. Tu jest jeszcze takie patio, czy no takie pięterko, na które się wchodzi po schodach. Tak to ładnie wygląda. No i zobaczcie teraz jeszcze menu. Ceny nie są wysokie, muszę powiedzieć, bo czy to przystawki, czy jakieś tam inne rzeczy, to nie jest jakoś drogie absolutnie. Wybrałam dzisiaj do spróbowania bardzo ciekawą rzecz. Tutaj zupy. Zupa cebulowa na piwie, podlaska zupa cebulowa. Ja powiem, że mieszkam całe życie na Podlasiu od urodzenia, ale takiej zupy nigdy nie próbowałam, dlatego wybrałam, chciałam spróbować. No a tutaj już inne rzeczy, można zobaczyć, że wcale nie jest aż tak drogo. Ceny są jak najbardziej przystępne, nie są wygórowane. Nie wiem, ile oni płacą za prąd w tym <laughs> lokalu, ale światełek tych kolorowych było bardzo dużo. No i Maćka rękawiczki. Zastanawiałam się, tutaj nie słychać tego, bo oczywiście mikrofon był wyłączony, od kiedy on chodzi w rękawiczkach. No to mi odpowiedział od tego czasu, kiedy jest zimno. Czy jest tak zimno? Nie wiem, co to będzie, jak będzie minus 20. Temperatury cały czas na plusie póki co. No i zobaczcie, już ostatnia karta, znaczy ostatnia strona karty. Kiedy są napoje, to oczywiście nie dla mnie, no bo są alkoholowe.
Jeśli chodzi o wystrój lokalu, to jest super, bo naprawdę bardzo dobrze to wszystko wygląda. Jeżeli ktoś chce przyjechać zobaczyć, jak wygląda porządny lokal, przynajmniej jeśli chodzi o wystrój, no to tutaj do Retro, do Łomży. Natomiast jak smakuje, no to się jeszcze okaże. Ja zamówiłam dzisiaj sznycel wieprzowy z kiszonym ogórkiem, no i postanowiłam spróbować z zupy cebulowej po podlasku. Pierwszy raz coś takiego będę próbowała, bo nie znałam nigdy takiej podlaskiej potrawy. No a Maciek zamówił sobie kotlet de volaille, ale jeszcze oddzielnie surówkę Bolesława. Ja to mówię coleslaw, no ale to chyba po polsku to Kolesław. No i jeszcze marchewkę z groszkiem.
To marcheweczka, tak? Okej, dzięki.
To jest marchewka na zimno, a nie miała być marchewka z groszkiem?
Dodanie będzie na gorąco.
Co?
Dodanie idzie inne.
A, dodanie inne idzie, tak? No i jak? Dobre, Maciek mówi dobre. To jest zupa cebulowa po podlasku.
Zagłoś Republiki, Słowny po czasie to zjedzą.
Nie wiem, czy to po podlasku, ona tak się nazywa. Ja powiem, że pierwszy
Nie, to spokojnie, spokojnie, spokojnie. To mówi, że co, nie wiadomo, czy będziesz po świętach.
raz słyszę o tym, żeby taka zupa była na Podlasiu. O, no ale zaraz spróbuję. Do zupy jest jeszcze taka bułeczka z masłem chyba czosnkowym, nie wiem, zaraz sprawdzę. No i powiem wam, spróbowałam tutaj kawałek. Bomba. Naprawdę pycha. No i druga surówka, którą Maciek sobie oddzielnie zamówił. Ogóreczki z papryką, z gorczycą chyba. Takie pikle bardziej. Zobaczcie, jakie duże ciastka w Łomży pieką. I to wieszają jeszcze na poręczy. Tak, żeby było porównanie. Ta gwiazdka jest większa od mojej ręki. Te serduszko, no tak jak widać. I wieszają na poręczy. Ozdobionej świątecznie już. Dojechał do nas Piotr, jest przeziębiony. No co to w ogóle są za święta? Kundzior po operacji, Piotrek chory. A ja wczoraj nie dałam rady chodzić, coś mnie w kręgosłupie łupnęło, ale dzisiaj działam, funkcjonuję.
Może być? Dwa dzbanki wody? Wypijecie tyle to.
Maćka de Volaj.
Ja to już na to piwo piję.
A tak wygląda mój sznycel wieprzowy.
Moje jedzonko było tak dobre, że postanowiłam jeszcze pierwszy raz w zasadzie w lokalu, który odwiedzam w ramach wycieczek kulinarnych, zamówić sobie deser. No i wjechała Karpatka wiśniowa. Zobaczymy, jak będzie smakować. Wygląda bardzo dobrze. Toaleta, jak widać, czysta, zaszłam tam. No ale nie chciałam gadać, bo tam taki pogłos był, a poza tym głupio by wyglądało, gdyby nagle ktoś szedł, a tu ktoś siedzi i w kiblu gada, nie? No ale obowiązkowo chciałam sprawdzić, pokazać, czy jest czysto, czy jest mydło, czy jest papier. Tutaj jest i papier, i ta taka dmuchawka, suszarka, więc nawet, zobaczcie, nawet instrukcja mycia i dezynfekcji rąk. Jeżeli ktoś by potrzebował, a nie wiedział jak, no to wszystko jest. No i tak się wychodzi, tutaj widać takie miejsce dla dzieci i bardzo przestronna sala, pięknie udekorowana. Ja powiem, naprawdę nie mogłam się napatrzeć, nawet tam był taki przez chwilę tron dla królowej. No i tu moje chłopaki, znaczy moi przyjaciele. Zażarte dyskusje toczyliśmy, polityczno-historyczne. No i Piotrek mile wspomina Białystok. Wyszłam z Retro, zaraz wyjdą chłopaki, zjedliśmy. No i dzisiaj pełne zaskoczenie. Pełne, dlatego że <laughs> nie zapłaciliśmy nic. Znaczy ja nic nie zapłaciłam, Maciek chyba nic nie zapłacił. O takie lokale to my lubimy. No i zobaczcie, ciastek tutaj wita wszystkich na wejściu.
I słusznie, bo mam krzywy ryj, ale <laughs> wszystkiego dobrego.
Pan Ciastek.
Wesołych świąt Państwu życzę. Do widzenia.
I żegna.
Dziękuję.
Mikrofonik masz?
Tak, mam.
Dobrze. Panie Piotrze, jak to się stało? Ja może tak stanę, żeby tutaj od lampek było widać, że pan to pan.
Że ktoś wypił nam kakao?
Nie, jak to się stało, że ja dzisiaj zjadłam obiad i deser i zupę i nic nie zapłaciłam. Jak to się stało?
A, Mikołaj.
Mikołaj tu był?
Mikołaj tu był.
Tu pan Ciastek jest.
Ale pan Ciastek to jest pan Ciastek, a my już żyjemy w Polsce, czyli w krainie, gdzie może on nie rządzi, ale istnieje, przynosi prezenty. O właśnie, i to potwierdzi pani kolega.
Tak ja. Chodź, chodź.
Najbliższy. <laughs> Wyszedł.
<laughs> Się zawrócił. Słuchaj, jak oceniasz ten lokal? Bo ja powiem ci tak, jak byłam tutaj pierwszy raz z tobą zresztą też. I wtedy był...
Żona dzwoni, mogę odebrać w trakcie?
No dobra, no możesz, możesz.
Moniu, zaraz do ciebie odzwonię, bo wychodzę, dobrze?
Pa, na razie, pa. Żona mówi, że już powinienem spać o tej porze.
No to już właśnie cię puszczam, tylko że właśnie ja jak byłam tutaj pierwszy raz z tobą zresztą, wtedy był Tomek Łysiak, pamiętam, to nawet nie pamiętam, co jadłam i nie pamiętam, czy mi smakowało, a dzisiaj mi bardzo.
Przed drogą muszę się wyspać. My wszyscy jedliśmy to samo, ponieważ państwo Łysiak z racji tego, że są znanymi znawcami dań wegetariańskich, to polecili nam wtedy dania właśnie z kuchni wegetariańskiej. Znaczy, chyba za mocno powiedziane wegetariańskie, ale takie, które nie mają w składzie mięsa.
Ja nie pamiętam, co jadłam, ale
Ja nawet chyba pamiętam, że to były takie bułki bao z jakimiś tam rzeczami tajskimi. No mówmy, że to wegetariańskie. Ale to było smaczne. Nawet tak smaczne, że wszyscy się zajadali i próbowali od siebie wszystkiego nawzajem. Tego już nie ma w karcie.
ja nie pamiętam, ale dzisiaj jak jadłam, to mi bardzo smakowało.
Ale dziś zmieniona karta. Uważam, że ta karta jest lepsza. Brakuje mi jednej rzeczy, golonki, która była doskonała. Chyba najlepsza, jaką jadłem w życiu.
Golonka jako bardzo znane danie wegetariańskie. Taka dietetyczna.
Bardzo, <laughs> umówmy się. Bracia rodzaj mają rację. Jeść tylko świnie, świnie, jeszcze raz świnie.
No i tak, i dzisiaj obiad z deserkiem postawił Mikołaj. Ja lubię takie wycieczki, prezenty od <laughs> Mikołaja, a czemu nie? Także dzisiaj sponsorował święty Mikołaj mój obiad, więc nie wiem, ile on kosztował, ale raczej nie było drogo, patrząc po cenach w tym lokalu. Jedzenie jest bardzo dobre, szczególnie smakowała mi zupa cebulowa, ta podlaska. Jadłam ją pierwszy raz, ona chyba była z jakąś taką, nie wiem, zasmażką czy coś takiego. W każdym razie i bardzo mi to smakowało. Polecam wszystkim retro i tą zupę właśnie tą cebulową. Dania te główne też były bardzo dobre. Były mój sznycel bardzo dobry. U Maćka powiem, że bardzo smakowały mi szczególnie te ziemniaki pire. One były z jakimś takim masełkiem. Nie wiem, może oni sami nawet robią te masełko, a może nie, nie wiem. W każdym razie bardzo mi to smakowało, szczególnie te ziemniaczki pire. No i co jeszcze? Jest jeden minus, w zasadzie dwa. Pierwszy minus to dosyć długo się czekało na dania, ale być może dlatego, że dosyć sporo ludzi tutaj było, być może to z tej przyczyny właśnie taka sytuacja, a być może nie, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. No ale może to wyjątek. Natomiast drugi minus to był w toalecie. Tam czymś zimnym dmuchało. Nie wiem co, ale było bardzo <laughs> zimno. No i jeżeli ktoś ma, no, tam powiedzmy, <clears throat> dłuższe posiedzenie, to zmarznie. Nie wiem, co tam dmuchało tym zimnym, czy to taka klimatyzacja taka, ale naprawdę bardzo, bardzo mocna, jeżeli chodzi o ten zimny podmuch. No więc dzisiejsza wycieczka <laughs> kulinarna z przygodami mikołajowymi bardzo dobrze, a dlaczego nie? Dlaczego ma nie być takich niespodzianek? No poza tym wszystko fajnie, żeśmy sobie znowu się spotkali z Piotrem, pogadali. Wiecie co, ja tą Łomżę lubię, naprawdę ja tą Łomżę lubię. Obiecałam Wam jeszcze powiedzieć o znanych postaciach z Łomży, ale zdecydowałam, że jednak lepiej będzie, jeżeli ja to powiem, przyjadę tutaj, jak będzie cieplej. Tutaj jest jeszcze wiele innych lokali, a tak przy okazji właśnie tak, tu jest Retro. O, to jest ta restauracja. A tutaj obok, jeżeli ktoś chce, to może przenocować w tym drugim budynku. Natomiast jedną postać znaną mogę już w tej chwili zdradzić, bardzo znana, Hanka Bielicka. O innych postaciach ciekawych, znanych w Łomży jeszcze Wam poopowiadam. Tak jak powiedziałam, przyjadę, kiedy będzie tutaj widno, będzie cieplej i wtedy uda się pewnie pokazać kilka w ogóle fajnych rzeczy, bo Łomża jest naprawdę bardzo fajna. Ja lubię Łomżę, może mnie z Białegostoku nie wypiszą, ale żeby nie było tak słodko, to jest taka fajna rzecz. Co jest najlepszego w Łomży do kupienia? Jak ktoś chce coś kupić, to co najlepszego w Łomży może kupić? Bilet do Białegostoku. Oto takie złośliwości nasze białostocko-łomżyńskie. Ale ja Łomżę osobiście bardzo lubię, dobrze tu się czuję, Łomża mi się bardzo podoba, są tutaj też fajni ludzie, a na przykład Piotrek. No. No i panowie jeszcze uskuteczniają plotki, mówią, że baby to plotkary, a tutaj proszę bardzo, stoją, stoją i gadają, i gadają, dzięki czemu ja mogę w spokoju nagrywać. Maciek nie gada, Kundziora nie ma, więc cóż. <laughs> Już krzyczy Maciek, że muszę kończyć, także kończę, wracamy. No i wyjeżdżamy już z Łomży, wycieczka kulinarna przedświąteczna zaliczona. Jeszcze przednoworoczna chyba trzeba będzie jakoś zaliczyć, co Macieju? No coś może pojedziemy gdzieś za tydzień, a później kolejna wycieczka.
Do Zakopanego.
Do Zakopanego. Ja bym pojechała, kurde, do Zakopanego, no. Ja bardzo lubię Zakopane, mi się Zakopane podoba i naokoło Zakopanego mi się też bardzo podoba. No ale tak, po nowym roku mam nadzieję będą kolejne wycieczki kulinarne. Widzę, zjeżdżam na pas. I co ja mówiłam, już nawet nie pamiętam przez ciebie, przez to twoje kiwanie palcem. <clears throat> Tak czy inaczej, do Łomży jeszcze na pewno będę wracała, też do Retro, bo jedzenie było bardzo dobre. Wystrój jest piękny, najładniejszy wystrój, w jakim byliśmy, nie w lokalu. Nie było ładniejszej restauracji, w której byliśmy, nie macie? Może, a już wiem, co chciałam powiedzieć, że Kundzior, żeby z nami już pojechał, żeby już nie przechodził żadnych pooperacyjnych historii. Najważniejsze, że operacja się udała, teraz chwilę pocierpi, ale No ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Potrzebny jest jeszcze operator i druga osoba do gadania, bo Maciek to tak słabo rozmowny. No ale tak czasami bywa, że jedni tylko dobrze wyglądają. <laughs> Na przykład Maciek dobrze wygląda. Dzięki za wszystko, za suby, za inne różne historie. O, czekaj, coś jedzie, bo tu nie mam pierwszeństwa. Dzięki za suby, za oglądanie, za wszystkie lajki. No i cóż, do następnej wycieczki kulinarnej. A teraz już wracamy do domku. Dzięki, do zobaczenia, pa pa.